Zadanie pierwsze, informator maturalny matematyka dwa tysiące dwadzieścia cztery przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wartość wyrażenia przedstawionego tutaj jest równa i cztery odpowiedzi mamy do wyboru, a więc przekształcamy nasze wyrażenie. Najpierw będziemy wykonywać działania w nawiasach, czyli liczby poza nawiasami przepisujemy bez zmian, podzielone przez i odejmujemy od siebie dwie liczby, jeden i ułamek. Żeby odjąć od siebie liczby, należy sprowadzić je do wspólnego mianownika, czyli u nas wspólnym mianownikiem będzie dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przypominam, że liczbę jeden można zapisać na przykład jako ułamek dwie drugie, jako ułamek pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt trzy i jako ułamek na przykład pierwiastek z trzech podzielone przez pierwiastek z trzech. Ponieważ my chcemy w mianowniku dwa tysiące dwadzieścia pięć, zatem w liczniku też wpisujemy dwa tysiące dwadzieścia pięć, drugi ułamek bez zmian, czyli jeden przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zamykamy nawias, minus, otwieramy kolejny. Tutaj spójrzmy w mianownik. W mianowniku jest liczba dwa tysiące dwadzieścia cztery. No znowu jedynkę zamieniamy na ułamek o mianowniku dwa tysiące dwadzieścia cztery i na licznik taki sam i drugi ułamek bez zmian. dwa tysiące dwadzieścia pięć podzielone przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zamykamy nawias, podzielone przez jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery równa się, równa się. Oczywiście zamiany jedynki na ten ułamek można dokonać w pamięci. Nadal wykonujemy działania w nawiasach, czyli te liczby poza nawiasami przepisujemy bez zmian. Odejmujemy liczniki. dwa tysiące dwadzieścia pięć odjąć jeden to jest dwa tysiące dwadzieścia cztery, mianownik bez zmian. Tutaj przepisujemy minus i nawias, ponieważ gdy odejmiemy dwa tysiące dwadzieścia cztery odjąć dwa tysiące dwadzieścia pięć, to dostaniemy minus jeden. Mianownik bez zmian, dwa tysiące dwadzieścia cztery, zamykam nawias, podzielone przez jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery równa się, równa się. To teraz będziemy dzielić przed, przez siebie ułamki, a ułamki dzielimy w taki sposób, że pierwszy przepisujemy bez zmian, a drugi odwracając, zamieniając y, dzielenie na mnożenie, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery całe zamienię na dwa tysiące dwadzieścia cztery pierwsze. Tutaj zamieniamy iloraz na iloczyn i ułamek odwracamy, czyli dwa tysiące dwadzieścia pięć podzielone przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Minus i minus da nam plus i będzie pierwszy ułamek bez zmian dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mnożenie zamieniamy na dzielenie i odwracamy ten ułamek, czyli będzie dwa tysiące dwadzieścia cztery przez jeden. Równa się. No to mnożymy przez siebie ułamki. Przy mnożeniu można upraszczać, czyli na przykład skracać sobie te same liczby i u nas taka sytuacja nastąpiła, skrócimy sobie przez dwa tysiące dwadzieścia cztery i dostaniemy jeden.
W drugim iloczynie jest tak samo. Podzielimy przez dwa tysiące dwadzieścia cztery i dostaniemy jeden. jeden razy dwa tysiące dwadzieścia pięć to jest dwa tysiące dwadzieścia pięć podzielone przez jeden. Dodać jeden razy jeden to jest jeden przez jeden, czyli po prostu dwa tysiące dwadzieścia pięć dodać jeden to jest dwa tysiące dwadzieścia sześć. I szukamy takiej odpowiedzi. Znajduje się ona tutaj. Zaznaczamy i kończymy zadanie.